Myślałam, że on jest do tej pory, to
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag trzydziestym czwartym odcinku nagram dla was Granny. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Iwamusi, pozdrawiam Gabrysię Parońską, pozdrawiam Scramblinga, pozdrawiam Mawira, pozdrawiam Driftka, pozdrawiam Wolfie, pozdrawiam Szarka Szarka, Wik- pozdrawiam Wiktora Pożyckiego, pozdrawiam Titosa, pozdrawiam Gabrysia, pozdrawiam Maćka, pozdrawiam Żabkę na monocyklu, pozdrawiam Oskan Wojciechowski, pozdrawiam Mistrzyku Games, pozdrawiam Mario Brosa, pozdrawiam Malario, pozdrawiam Hejka Blade, pozdrawiam Elowa Dokondziuci Malena Kółkach, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Cichutki U W, pozdrawiam Ciche Podłoga M, pozdrawiam Kingę Gorską, pozdrawiam Martynę, pozdrawiam Kubruksusa, pozdrawiam Mielonida z Podłoga M, pozdrawiam Hedrę, pozdrawiam Marcina Zarzeckiego, pozdrawiam Wilsona, pozdrawiam Shader Ekhem, pozdrawiam Marceliusza Krąpka, pozdrawiam Kuźnię Kok Cageów, pozdrawiam Piotra Duma, pozdrawiam Grzegorza Głębiewskiego, pozdrawiam Adriana Wołomuńskiego, pozdrawiam Mikeja, pozdrawiam Stalowy Bonar, pozdrawiam Kamila Radukoma, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Kamila Rada, pozdrawiam Kariksa, pozdrawiam Marcina Zgowinka, pozdrawiam Emre Diakso, pozdrawiam Friento Roblox, pozdrawiam Filip, pozdrawiam e, Filipa Świackiego, pozdrawiam Wojciecha Pożyckiego, pozdrawiam Czefiera, pozdrawiam Oskwer, pozdrawiam Milosza, pozdrawiam Jasionastego, pozdrawiam Blik Polski, pozdrawiam W B N A, pozdrawiam Domino Live'a, pozdrawiam Oliwkę, pozdrawiam Rain Podłoga Bow, pozdrawiam Hakłę, pozdrawiam Lenę Kamecką i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz zaczynamy oczywiście na easy, żeby nie było praktyka i lecimy z tym koksem, tylko szybko, bo zaraz muszę jeść śniadanie i takie tam, a jeszcze przecież y, y, pozdrawiam Scramblinga przy okazji. I teraz lecimy z tym, bo niedługo pewnie ktoś tu do mnie przyjdzie i będę miał co innego do roboty, więc na szybko to zrobię. Może coś tu znajdę w tym domu, albo straszna babka mnie dorwie i tyle.
No nie. Ja muszę tutaj zejść.
Całe życie śniadania nie zrobię.
Serdecznie gratuluję. W imieniu partii, no i Polski.
Tą pułapkę mógłbym otworzyć, jakby ona tu była, ale widać jej tu nie ma, więc szukamy dalej.
No każdy się No to gratuluję bardzo. Gratuluję.
O, proszę, części do shotguna, znalazłem ją.
Bardzo gratuluję.
Dobra, to teraz idziemy tutaj w te podziemie, żeby nas nawet i tu nie znalazła straszna babka. I idziemy dalej.
Dworcowej posprzątaliśmy, a dzieci okna umyły, to się popłakała z wdzięczności.
Dobra.
Dzieci niby się wygłupiały, ale widać było, że satysfakcjonują.
O nie.
Stara zarębina to tak nienawiść chciała za uszyć je, ale za co?
Podpisałem swój własny wyrok.
Bo Wioletka zamiast pierogów z mięsem to rusłą ich zapakowała, a dla niej obiad to zwierzę jak Oczywiście zaczęła wymieniać.
Jak nic teraz mnie znajdzie, widzowie. Jak nic. Za dużo hałasowałem.
Szybko! Jego eminencja przyjechał i czeka, i czeka!
Ksiądz biskup to już samochodu nie ma.
Bo kierowca pojechał jeszcze coś załatwić, a ksiądz proboszcz wyprzedził i sama już od godziny bawię.
Strasznej babci pająk nie zobaczę.
Matko kochana, no to Michał.
O nie.
Ja ciebie bardzo proszę, ty tylko wszystko poodkręcaj,
Dobra, dobra, dobra. Muszę uciekać.
Kanapkę mi tata, tata mi tata, tego nie ma, tam tego nie ma.
Tutaj coś jest. To tutaj.
Nie wiem, jak dzień przestało, to nie mogę to wytrzymać.
<laughs> Zobaczcie! Jak w horrorze Doomsday Survivors podobnie. Też tak trzeba było uciekać przed psychopatą, żeby zdążyć do domu. A tutaj to zupełnie coś innego, widzowie. Będzie tyle się działo na moim kanale, mówię wam. Może jeszcze jakieś wyzwanie na dworze zrobię albo w domu. Zobaczycie, będzie super.
A zadowoleni? Jak się pan młoda? No, coś podobnego. Ano, coś takiego. Ja ciebie, Klaudia, proszę. To jakiś sposób żyja, żebym ja wreszcie do was...
Ona nas tam woła, to ja tutaj coś znajdę.
Tutaj niedobrze, pani Hazukowa?
Tutaj nic nie ma.
Dobrze. Ale ja nie po to dom inwestowałam w meble i we wszystko, żebym ja miała teraz Solenkowej na głowie siedzieć. O, logika to w tym jest. Nie można powiedzieć.
Bardzo przepraszam, ekscelencja, ale e, zajęcia z religii troszeczkę się przedłużyły. Nad godziną.
Boże. Trzeba uciekać.
Będę przyjechał.
Bo ona pewnie tam jest.
Jest jak się wszedłem.
Ona mnie nie znalazła. Mogłem ją uśpić na jakiś czas.
A kawę jeszcze mam.
Klucza do zbrojowni musimy poszukać. Tylko gdzie on jest?
Zapraszamy serdecznie.
Kurde, teraz tu trzeba uważać, żeby nas nie znalazła.
Te święta co były, czy już są odrobione?
Nie. Trzeba było odblokować tą pułapkę, ale widać, niestety mi się nie udało i babka mnie szybko znalazła.
Takiego gościa nie potrzeba.
Ona jest szybsza niż słoń.
Świętej pamięci tatusia.
Ona jest szybsza niż szybcior albo szybsza niż słońce. Boże, widzowie.
No dobrze. Według receptury tatusia to na jednego. No.
Dobra, dobra.
To za tę kolędę. No.
I pozdrawiam Ksongoksa, pozdrawiam Ujtonga, pozdrawiam Achaina, pozdrawiam Agiela. <coughs> I pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni.
osiemdziesiąt stopni jak nic. Ale jakie skargi?
Zobaczycie, ja to szybko skończę, bo straszna babka nie da mi odporu.
No i te parafie do tego moje.
Mamy czas na ucieczkę do pięciu dni.
Dziecko. Wieści szybko się roznoszą. Jak ksiądz z wikaryni religii uczy. Jak wielu innych tak też zaczynają pytać. A to na przykład, dlaczego ty mówisz tak pięknie?
Alexa,
Dobra.
Czy ty z profesja? Nie można proboszcza ma taką skłonność do eksperymentów jak ksiądz.
Tutaj coś jest.
Ale że...
Mogę melona.
No. I ferment rośnie.
O nie, nie!
Wizyty. A na
Melon mi spadł! Jeny. Ona była za mną, widzowie, zróbcie coś z tym.
Ekscelencjo, ja jestem głęboko przekonany.
Dobra, to teraz szybko na dół, bierzemy tego melona, przekroimy go na pół i potem szybko uciekamy z tego domu.
Dzieci miłości
O ile nam się uda w ogóle.
w takim zakresie, żeby nie było takiego szumu, żeby nie gorszyć.
Szybko na dół, szybko na dół.
Jeszcze raz przepraszam, ekscelencję, czy to nie byłoby tak, że lekarz leczyłby jakąś chorobę, ale tylko tak troszkę? Nie tak, żeby wyleczyć. Ja bardzo księdza proboszcza proszę, niech się ksiądz przemieni do służby zdrowia nie. To naprawdę już nie jest księdza proboszcza działka.
Nie! Boże! Te oba razy ciągle mi spadały i nic dziwnego, że babka mnie usłyszała. Ale ja chciałem tylko melona.
Zachowania nie chodzi?
Chciałem tylko...
Z kolei łukianu.
Nie no, już wstydził.
Przeciąć na pół melona! A babka już mnie od razu zauważyła. Realistyczna jest ta gra, po prostu realistyczna, ja wam to mówię.
Nie trzeba było takich rzeczy gadać. Panowie,
Dobra.
Ale się...
Ostatni dzień, widzowie, ostatni dzień. W dwie minuty mnie dorwała.
Królowo nasza! Dobrodziejko! Nikt nam w życiu takiej przysługi nie oddał. Życie w raj na ziemi nam zamieniła, skarbie ty nasz!
Już bez obśliniania, cholera. A ksiądz co tu robi, przepraszam?
Ja myślę, że ja wychodzę. Szczęść Boże!
Na recenzję czekasz? A ile to jeszcze?
Już tylko przeciąć.
Mnie potem znalazł, bo Pawełek strasznie tęskni. Nie jem, nie śpię, tylko czekam. No, no piję, piję. Żeby organizm się nie odwodnił. No dobrze, powiedz mi, co ci kupić na powrót? Co byś chciała? A, kolację zorganizować? Co tu organizować? A, przewodniczącym Komisji Kultury.
Co znalazłem?
No dobrze, no mogę, oczywiście, że mogę. Zwłaszcza takie zadanie, żeby nikt nie odmówił.
Masterki.
Obiecuję, obiecuję, tylko proszę cię, wróć najpierw do Pawełka. Tak.
Ona tam e, idzie, to i my schodzimy tutaj do podziemia. Otworzyła sobie drzwi kluczem, albo po prostu przeszła, jak to zwykle. Masterki. Teraz tylko muszę się skradać.
Robert! Robert! Robert!
Maciek, o, nalewka świętej pamięci zatrucia nie mogą pójść praktycznie wszyscy zbiery.
Co ci się stało? Matko kochana.
Jak ja się skupiłem, żeby przez wieś prosto przejść. Proszę cię zabierz, żeby się nie będzie widział.
Masterki chyba nie pasują do samochodu, ale to nieważne, bo ona już mnie dorwała.
Z gminą się dogadać.
Żeby pomoc
Ej, no i koniec, widzowie.
Skibielski zostanie wójt ksiądz ma jeszcze.
Kończymy tam, gdzie kończymy. Trudno, następnym razem podejmę próbę ucieczki z domu.
To harcerze.
Ale na dzisiaj to by było już tyle.
No i ich rozumiem, radzą się ale
Widzimy save z innej perspektywy, a babcia pożera mnie i moją twarz. I to już jest koniec gry. Dziękuję wam za to, że oglądaliście ten jakże przefajny horror z Granny u mnie na kanale i pozdrawiam wszystkich moich widzów i do zobaczenia. Cześć, pa mordy, miłego dnia wam życzę.
Może nie poświęcenie, tylko inną drogę.